Czy w widocznej sytuacji znajdujesz się przed przejazdem kolejowym jednotorowym? Odpowiedź nie. Czy masz prawo używać świateł przeciwmgłowych tylnych, jeżeli mgła ogranicza widoczność na odległość mniejszą niż 50 metrów? Odpowiedź tak. Czy widoczny na jezdni znak stop uprzedza o zbliżaniu się do drogi z pierwszeństwem przejazdu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić pojazd, który jedzie przed tobą? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo jechać dalej dopiero po tym, gdy tramwaj ruszy? Odpowiedź nie. Czy z zajmowanego pasa ruchu wolno ci skręcić w lewo? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, mając zamiar jechać w lewo za przejazdem kolejowym, możesz kontynuować jazdę? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo użyć sygnału dźwiękowego, aby ostrzec pieszego o niebezpieczeństwie? Odpowiedź tak. Skręcasz w prawo, a nadjeżdżający z lewej strony motocyklista zamierza kontynuować jazdę na wprost. Czy masz pierwszeństwo przed... Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji dozwolone jest zatrzymanie pojazdu na jezdni? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa tramwajowi? Odpowiedź tak. Czy z zajmowanego pasa ruchu wolno ci zawrócić? Odpowiedź nie. Czy masz prawo włączyć światła awaryjne, gdy kierujesz holowanym pojazdem? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, gdy zamierzasz jechać do Gdańska, należy zmienić pas ruchu na lewy? Odpowiedź nie. Czy w warunkach znacznego zmniejszenia prędkości na jezdni kierujący pojazdem numer 3 przejeżdża przed pojazdem numer 2? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, zamierzając kontynuować jazdę prosto przez skrzyżowanie, masz obowiązek zatrzymać się przed znakiem stop? Odpowiedź nie.
Czy w tej sytuacji kierujący pojazdem poruszającym się prawym pasem ruchu jest obowiązany umożliwić Tobie zmianę pasa ruchu? Odpowiedź tak. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Odpowiedź nie. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z lewej strony? Odpowiedź tak. Czy w widocznej sytuacji z tego pasa ruchu dopuszczalne jest tylko skręcanie w lewo? Odpowiedź nie. Z jaką prędkością, kierując samochodem osobowym, należy poruszać się za tym pojazdem, jeżeli tunel znajduje się poza obszarem zabudowanym, a jego długość wynosi 600 metrów? Odpowiedź A. Z taką, aby utrzymywać co najmniej 50 metrów odstępu. Który bieg jest właściwy do rozpoczęcia jazdy samochodem osobowym na suchej nawierzchni? Drugi. Pierwszy. Ten, na którym jazda została zakończona. Odpowiedź B. Pierwszy. Do czego służą światła pozycyjne pojazdu? Do oświetlania drogi. Do określania pozycji pojazdu. Do sygnalizowania zmiany pasa ruchu. Odpowiedź B. Do określania pozycji pojazdu. W którym z wymienionych przypadków masz obowiązek zmienić światła drogowe na mijania? Gdy zbliżasz się do pieszego idącego w tym samym kierunku. Gdy zbliżasz się do nadjeżdżającego poprzeczną drogą pojazdu. Gdy zbliżasz się do jadącego przed tobą pojazdu i istnieje możliwość oślepienia kierującego. Odpowiedź C. Gdy zbliżasz się do jadącego przed tobą pojazdu i istnieje możliwość oślepienia kierującego. Ile maksymalnie osób, wliczając siebie, możesz przewozić kierując prywatnym samochodem osobowym? Tyle, ile wynosi liczba miejsc określona w dowodzie rejestracyjnym plus jedno dziecko w wieku do 3 lat. Tyle, ile wynosi liczba miejsc określona w dowodzie rejestracyjnym plus jedno dziecko w wieku do 7 lat. Tyle, ile wynosi liczba miejsc określona w dowodzie rejestracyjnym. Odpowiedź C. Tyle, ile wynosi liczba miejsc określona w dowodzie rejestracyjnym.
Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych informuje o włączonych światłach pozycyjnych? A, B, C. Odpowiedź C. C. Jakie negatywne skutki dla kierującego pojazdem może powodować zaśnieżenie lub oblodzenie jezdni? Zwiększenie przyczepności opon do jezdni. Zmniejszenie przyczepności opon do jezdni. Skrócenie drogi hamowania. Odpowiedź B. Zmniejszenie przyczepności opon do jezdni. Na jakim biegu powinieneś rozpocząć jazdę na suchej nawierzchni? Drugim. Najniższym. Dowolnym. Odpowiedź B. Najniższym. Za które naruszenie przepisów ruchu drogowego policjant zatrzyma prawo jazdy? Za wyprzedzanie z naruszeniem pojedynczej linii ciągłej. Za przewożenie osób w liczbie przekraczającej o dwa liczbę miejsc określoną w dowodzie rejestracyjnym samochodu osobowego. Za wymijanie na przejeździe kolejowym. Odpowiedź B. Za przewożenie osób w liczbie przekraczającej o dwa liczbę miejsc określoną w dowodzie rejestracyjnym samochodu osobowego. Kto może zwrócić dowód rejestracyjny w przypadku jego zatrzymania podczas kontroli ruchu drogowego w związku ze stwierdzeniem, że pojazd zagraża porządkowi ruchu? Odpowiedź A. Jednostka upoważniona do przeprowadzania badań technicznych po przeprowadzeniu badania technicznego odpowiadającego przyczynie zatrzymania dowodu rejestracyjnego. Jak w przybliżeniu wzrasta długość drogi hamowania pojazdu przy dwukrotnie większej prędkości? Czterokrotnie. Trzykrotnie. Dwukrotnie. Odpowiedź A. Czterokrotnie. Czy dozwolone jest oddalanie się od pojazdu, gdy jego silnik jest w ruchu? Nie. Tak, pod warunkiem, że pojazd pozostaje w polu widzenia. Tak, na czas nie dłuższy niż 1 minutę. Odpowiedź A. Nie.